Hi, girls.
I don't need no introduction. You already know my name. I'm a force to be reckoned. Yeah, this horse can't be tamed. I love every imperfection. I don't play by the rules, I make them.
To be a boxer, a girl boxer, uh, you have to be strong, you have to be fit, no distractions in your social life.
Żeby być pięściarką, musisz być sprawna i silna. Życie towarzyskie nie może cię rozpraszać.
Girls, what is the most important for boxer?
Dziewczyny, a według was?
Sleep early, confident, and boxers have to be mean.
Musisz chodzić wcześnie spać i być pewna siebie. Pięściarze muszą także być bezwzględni. Nie chodzi o to, by skrzywdzić przeciwnika.
Not as in like you're not trying to hurt your opponent, okay? Because amateur boxing is different than professional boxing, but you also have to attack.
Amatorski boks różni się od zawodowego. Ale musisz atakować, musisz uderzyć pierwsza.
You have to hit first. So I want you to hit a...
Uderzaj.
Oh, boom, boom.
Lewy, prawy?
Left, right.
Watch me now, watch me go.
Left, right. Guard.
Here it comes.
Guard, guard.
I do my thing.
Wow, guard.
I do my thing.
Come on, move, move.
I do my thing and I'm about to show you how.
Left, left, right. Good. Move around. Shuffle, shuffle, shuffle.
I do my thing.
Shuffle. And back and back and back.
I do my thing.
Boom, boom. Okay. And then side over here.
Feels like living in a dream when I do my thing.
Ready? Yeah, just like that. Well done. So I have like this little cute, cute little
Come on.
Mam tu śliczną dziewczynkę Hagar.
girl.
Whoa.
Hagar.
Woo!
كله سقف لهاجر. All right? And she is such a sweet girl, but in the ring, she's a warrior.
Jest słodziakiem, ale na ringu to prawdziwa wojowniczka. Pokażę, jak się boksuje.
العبي مع مارتينا بوكس. يلا. بوكس.
Oh my God! <laughs>
<laughs> العبي العبي شمال يمين مالكيش دعوة. يلا.
To bolało!
<laughs>
<laughs> Thank you.
سقفوا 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 لها.
Ran.
For a lot of families, is like it's a burden to have a girl.
Dzięki za doping, dziewczyny!
Dla wielu rodzin posiadanie córki jest ciężarem.
They always think about, you know, how are we gonna, you know, who, which guy she's gonna marry, where is she gonna live?
Powodem do zmartwień. Za kogo wyjdzie za mąż, gdzie zamieszka.
And they worry so much about having a girl. You're like nineteen, eighteen, that's it.
Dlatego, gdy dziewczynki mają osiemnaście dziewiętnaście lat, każe im się rezygnować ze szkoły, ze sportu.
That's it for you. No sport, no education, time to focus on building a family or becoming a wife.
Mają skupić się na rodzinie. Ja zaczęłam boksować, żeby zdobyć pewność siebie.
امم
Chciałabym podróżować, mieć inną przyszłość niż tylko wyjść za mąż, urodzić dzieci i siedzieć w domu.
امم
الأول بخاف إن أكون في مكان لوحدي لحسن تحصل خناقة أو إن أنا أحتك بحد، لكن دلوقتي لأ، اللي هو حتى لو شخص أقوى مني لأ، أنا عارفة إن أنا حتى لو
Ja kiedyś bałam się być sama. Bałam się konfliktów. Ale teraz nawet jak ktoś jest silniejszy ode mnie, to potrafisz
هتضربيه، هضربه.
أضربه.
przyłożyć.
<laughs> اللي هو.
بوكس رحلة طويلة تتعلمي منها وتخسري وتكسبي وكل الكلام ده.
Boks to długa droga, w trakcie której nauczycie się wygrywać i przegrywać.